I lepiej bym chyba nie podsumował tego spotkania. Napisał tak. Naszej rodzinie forma bardzo się podobała. Na sali gimnastycznej był czas na integrację dla naszej rodziny. To był dobrze wykorzystany czas. Dzieci są chętne na następny taki wypad. Jeśli chodzi o główne zagadnienia przygotowań na trudne czasy, to super, że mogliśmy się spotkać i uświadomić sobie podstawowe kwestie, o których sporo się słyszy, ale rzadko tak naprawdę traktujemy je poważnie. Jest mobilizacja, aby w końcu do myślenia przejść do działania i z tego cieszę się chyba najbardziej. Na plus przygotowane materiały i zaplanowany konkretny program na kilka miesięcy do przodu. Bardzo dziękuję. Widzę potencjał w tym działaniu, a sama forma jest dostosowana do realiów. Opieka dla dzieci super. Tutaj dziękuję Teresie, mojej córce, za opiekę. Bez tego ciężko by było. Catering i miejsce super. W międzyczasie również Piotr opowiedział o tym wydarzeniu dwóm znajomym i są zainteresowani dołączeniem do nas w grudniu. Zapraszamy serdecznie. Jeszcze raz dziękuję. Przyjemnością było z Wami pracować.